Dzień dobry, Strzelce, to czytanie dla Was na miesiąc grudzień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zobaczymy, jakie energie będą nam towarzyszyły tego miesiąca, tak? To jest taki miesiąc wyjątkowy, wiecie, przygotowania do Świąt Bożego Narodzenia. Zobaczymy, jakimi energiami, tak, góra nas tutaj obdarzy. Wyciągnę kartę taką prowadzącą. Proszę bardzo. Mamy. Miłość, której doświadczasz, jest wieczna. Tak? Miłość, której doświadczasz, jest wieczna, bez względu na towarzyszące jej okoliczności. I teraz wyciągnę tutaj trzy energie. Tak? Co nam góra tutaj zsyła? Zobaczymy, co nam góra tutaj oferuje. Dobrze, ja sobie wybiorę trzy karty. Mhm. Mam potrzebę zrobienia dopowiedzenia, wiecie? Widzę już ten układ i zaraz zobaczymy. Zobaczcie, to jest naprawdę przepiękne. Przepiękne, że te karty tak ze sobą rezonują. Drogie strzelce, wyciągnę dla Was jeszcze takie dopowiedzenie sobie zrobię. Mhm. No i tak, nieśmiertelna miłość. Moje drogie strzelce, co Wam mogę powiedzieć? Mogę Wam powiedzieć, że miłość, której doświadczasz, yy, nie jest tylko na chwilę, tak? Czy to jest miłość matczyna, czy to jest miłość ojcowska, czy to jest miłość partnerska, małżeńska, tak? Czy to jest miłość do dziecka. To jest nieśmiertelna miłość. Miłość nieśmiertelna to miłość przede wszystkim, miłość Boga. Zawsze będę to powtarzała. Chciałabym dopowiedzieć. O, wyskoczyła nam tu jedna karta. Yy, właśnie, widzicie, w każdej rozmowie tego dnia z mężczyzną, czy z kobietą, tak, czy z dzieckiem, z rodzicem, użyj choć jednego określania emocji. Nazwij ją u siebie lub u niego. Odkryj przed nim świat emocji i uczuć. I, i to jest właśnie taka boska interwencja, ta nieśmiertelna miłość, to jest taka emocja. I też wylosuję kartę emocji, ale to za chwileczkę. Także W każdej rozmowie dzisiaj postarajcie się tego dnia y, z kimś bliskim, tak, użyć choć jednego określenia emocji. Tu wyszła nam nieśmiertelna miłość, tak? Czyli taka miłość, której doświadczasz, jest wieczna, bez względu na towarzyszące jej okoliczności, Strzelcu. I tu yy, dlatego kolejną kartą wyszła karta pięć kielichów. Pięć kielichów tutaj yy, coś w przeszłości się zadziało, tak? Już interpretuję tą kartę. Coś w przeszłości się zadziało. Tu w dopowiedzeniu mamy, że być może jakaś, no wiecie, być może, bo to w emocje, to, to jest miłość, tak? To czytanie będzie na miłość. Jakaś zdrada, tak? Jakiś taki yy, coś, co zniszczyło waszą taką rzeczywistość, tak? Yy, coś, co zniszczyło wasze plany, tak? Jakieś puste słowa usłyszeliście, jakieś kłamstwo, tak? Yy, I dlatego wy musicie, coś się was zadzieje, was zadzieje się yy, takie wielkie boom, wiecie? Zadzieje się w was takie wielkie boom, bo wy otworzycie oczy, wy otworzycie oczy i wejdziecie w tą energię władcy wolności. Żeby wejść w tą energię, coś was musi umrzeć. I ja mówię, to jest taka totalna zmiana w życiu. Tak też się stanie. Yy, Wiecie, bo żeby wyzdrowieć, żeby wejść w tą energię taką tego uzdrowienia, naprawdę potrzebne jest dużo siły, dużo mocy, dużo miłości do samego siebie, dużo chęci, dużo motywacji, tak? Dużo motywacji, żeby wziąć miłość w dłonie. Popatrzcie, żeby wziąć miłość w dłonie, tak? Potrzebne jest dużo właśnie, właśnie przede wszystkim takiej motywacji dla samego siebie, miłości do siebie, pogrzebania tego, co już było, tak? Yy, Bo wy cierpliwie musicie yy, tak jakby kroczyć kroczek po kroczku, cierpliwie analizować yy, wasze emocje, wasze uczucia, cierpliwie zbliżać się do tego, co was czeka. Czeka was dziesięć kielichów, czyli weź miłość, weź przytul tą miłość, tak? Bo wychodzicie od piątki kielichów, yy, która energia zaprasza was do tego, żeby kończyć, co nie służy, ale w tej energii władcy wolności, takiego naprawdę człowieka spełniającego się, tak, w miłości i w pracy kreatywnego, jakiegoś takiego podróżnika widzącego więcej nawet, tak, widzącego więcej, prowadzącego nas do jakiegoś takiego mm, celu, yy, właśnie doprowadzić do dziesięciu kielichów, czyli weź miłość w dłonie, ty przytul tą miłość, tak, ty przytul tą miłość. Ja zobaczę, jakie emocje w tych pięciu kielichach będą nam towarzyszyły, tak?
Postaram się Wam to rozjaśnić. Zobaczymy, co los nam tutaj podpowie, żeby jakie emocje, czy do przepracowania, czy po prostu tak do zrozumienia, tak? Zobaczymy. Zaraz wylosuję jedną z emocji. Zaufanie. Piękna karta zaufania, tak? Zaufanie. No, jak to trzeba, zobaczcie, jak to trzeba yy, w uczuciu, w miłości sobie ufać, polegać jeden na drugim, tak? Że na tej karcie akurat są przedstawione dwie gimnastyczki, jedna trzyma drugą, a sama jest na kończynami, tak, zagiętymi na kole, gdzieś w zawieszeniu i, i, i trzyma, tak, tą drugą i ta druga musi jej ufać, że nic się nie stanie. To jest taka przenośnia na tej karcie, ale tak jest w życiu. My y, wiążemy się z drugą osobą po to, żeby ufać, żeby wierzyć, że możemy na nią liczyć w każdej sytuacji. Y, jeżeli tak nie jest, jeżeli dzieje się inaczej, kończ to, tak? Kończ to. Ty musisz wiedzieć, bo wiecie, jest tak y, powiedziane, że często mówi się o tym, że wiążemy się na całe życie, ale jeżeli y, dzieje się krzywda, jeżeli dzieje się krzywda dzieciom, jeżeli się dzieje krzywda tobie, tak, drogi strzelcu, y, nie należy, y, nie należy y, patrzeć na jakieś wartości, tylko trzeba to przewartościować, tak? Trzeba to wtedy przewartościować i przede wszystkim myśleć o bezpieczeństwie swoim, bliskich, tak? Dlatego kończ, co nie służy i w tej energii władcy wolności weźmiesz miłość w dłonie, weźmiesz miłość w dłonie i za chwileczkę jeszcze to zaufanie rozszerzę, tak? Myślę, że to będzie tutaj. Yy, posłuchajcie. Jest podstawą wszelkich międzyludzkich więzi i umów, związków, ale też umów społecznych oraz działalności instytucji. To przekonanie, że ktoś lub coś jest wobec nas uczciwy. Wiara, wiedza lub nadzieja oparta na pewnych przesłankach, że dana sytuacja rozwinie się tak, jak tego pragniemy, lub że dana osoba zachowa się tak, jakbyśmy tego od niej oczekiwali. Może, ale nie musi być odwzajemnione. Może, ale nie musi zostać zawiedzione. To uczucie wiąże się silnie z poczuciem bezpieczeństwa i spokojem. To zdanie się na kogoś lub coś z intencją, że ów ktoś lub coś o nas zadba, chroni nas, zabezpieczy. To odpuszczenie kontroli, brak zaufania do życia, do świata, innych ludzi, czy nawet do siebie utrudnia lub uniemożliwia funkcjonowanie. A jednak zdrowa nieufność też jest wskazana, zwłaszcza w sytuacjach nowych, budzących nowe obawy, czy słusznie podejrzewania, tak? Słusznego jakiegoś podejrzewania. Wtedy, zanim zaufamy, upewnijmy się, tak? Zbierajmy informacje, sprawdzajmy, musimy bowiem zyskać pewność. Na zaufanie trzeba sobie zasłużyć i zaufaniem się kogoś lub coś obdarowuje. Poza kilkoma wyjątkami nie pojawia się u osób naturalny i natychmiastowy. Tak? Po co nam to uczucie? Po co nam to uczucie? Informuje nas o tym, że ktoś lub coś jest dla nas dobry, korzystny i bezpieczny, że chcemy, by taki, taki się wobec nas okazał, tak? Jesteśmy wtedy gotowi mu zawierzyć, odsłonić się przed nim, ukazać swoją słabość lub bezbronność. Ta szansa dla nas na to, że opuści, tak, yy, opuści gardę. No i to jest właśnie to zaufanie. To jest właśnie to zaufanie. Yy, zaufanie, wiecie, to jest emocja yy, bardzo ważna w związkach. Bardzo ważna, tak? I jeżeli nie ma tego bezpieczeństwa, nie ma tego, że możemy na kimś polegać, tak? Nie ma tej współpracy, nie ma tej współpracy pięknej, tak? Między partnerami. No niestety